Największy polski bank odpuszcza frankowiczom w sądach. PKO BP oficjalnie przyznał, że nie będzie pozywał kredytobiorców frankowych o waloryzację. Podobne stanowisko przyjęli zarządzający mBankiem. Czy inne banki również pójdą tą drogą? Czy może szef ZBP ma rację, że chodzi tylko o pojedyncze przypadki? Frankowicze nie odpuszczają bankom i pozywają je na potęgę. W 2023 roku do sądów ruszyło ponad 87 tysięcy kredytobiorców z wadliwym kredytem. Ile spraw frankowych łącznie toczy się już przed polskimi sądami i które z nich mają najwięcej pracy? Grupa kapitałowa Votum pochwaliła się statystykami wyroków prawomocnych za 2023 rok. Kancelarie z grupy uzyskały 2780 wyroków przed sądami drugiej instancji. Frankowicze których banków wygrywali najczęściej i z jakim skutkiem? Polskie kredyty hipoteczne jednymi z najdroższych w całej Europie, a Rada Polityki Pieniężnej podjęła decyzję o pozostawieniu stóp procentowych na niezmiennym poziomie. Jak Polska wypada na tle innych krajów europejskich i czy na niskie stopy procentowe mogą liczyć tylko mieszkańcy bogatych krajów zachodnich? Rząd zakończył sagę w sprawie wakacji kredytowych i przyjął projekt ustawy. W 2024 roku kredytobiorcy będą mogli 4 razy zawiesić spłatę rat kredytów hipotecznych. Ale ustawa przynosi pewne ograniczenia, których nie było do tej pory. Kto będzie mógł skorzystać z rządowego programu i na jakich zasadach? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak co tydzień w każdy poniedziałek w godzinach między 9 a 10 spieszę do Państwa z garścią najważniejszych informacji z ostatniego tygodnia dotyczących kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Tradycyjnie mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy! Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od informacji płynących od największego banku w Polsce, czyli PKO BP S.A. W ostatnich odcinkach informowaliśmy o tym, że banki kapitulują i rezygnują z kontrpozwów wobec frankowiczów dotyczących bezumownego korzystania z kapitału i waloryzacji. Jednak prezes ZBP Tadeusz Białek nieco studził te doniesienia, wskazując, że chodzi jedynie o pojedyncze przypadki i nadal trwa analiza sytuacji. Teraz wiemy, że nie chodzi już tylko o indywidualne decyzje pełnomocników, ale konkretne stanowiska poszczególnych banków. Jako pierwszy wychylił się mBank S.A. i jasno zadeklarował, że wycofuje dotychczasowe pozwy i nie będzie kierował nowych w stosunku do frankowiczów. Drugim bankiem, który poszedł tą samą drogą, jest właśnie PKO BP S.A. W korespondencji z redakcją portalu Business Insider przedstawiciele banku wskazali, że bank dostosowuje swoją strategię procesową do aktualnego orzecznictwa w sprawach frankowych, uwzględniając orzecznictwo sądów polskich i Trybunału Sprawiedliwości UE.
Aktualne orzecznictwo TSUE w sprawach konsumenckich wskazuje na brak możliwości dochodzenia przez instytucje finansowe waloryzacji wypłaconego kapitału. Oczywiście deklaracje banków cieszą, ponieważ pozwalają frankowiczom na uniknięcie dodatkowego stresu i formalności związanymi z tymi bezpodstawnymi roszczeniami. Z drugiej strony musimy cały czas pamiętać o tym, że banki walczą o kapitał, który udzieliły frankowiczom w ramach kredytów frankowych. Do tej pory wydawało się, że nie ma tutaj większego sporu i frankowicze zdają sobie z tego sprawę, że po uznaniu ich umowy za nieważną będą musiały rozliczyć się z udzielonego kapitału. Ale właśnie o ten moment po tutaj chodzi, ponieważ banki nie czekają na zakończenie procesu i wzywają frankowiczów do zapłaty kapitału przed wydaniem prawomocnego wyroku. Liczą tym samym na odsetki ustawowe za opóźnienie, które teoretycznie będą mogły sobie naliczać do momentu, kiedy kredytobiorca faktycznie zdecyduje się na spłatę kapitału lub jego potrącenie z własnej wygranej. Na obecnym etapie sprawa jest cały czas rozwojowa i nie możemy wykluczyć, że w tym zakresie wypowie się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ponieważ jasne jest to, że żaden frankowicz nie zdecyduje się na spłatę kapitału w sytuacji, kiedy sąd nie zakończył jego głównej sprawy. Poza tym umowa kredytowa jest nadal czynna, więc bank nie ma żadnych podstaw prawnych, żeby żądać swoich roszczeń na tym etapie. Dlatego na ten moment najważniejsze jest, żeby frankowicze nie ignorowali żadnej korespondencji płynącej zarówno z sądu, jak i od banku i byli w stałym kontakcie ze swoim prawnikiem. Pozostajemy w temacie kredytów frankowych. Wiemy, że banki odpuszczają walkę o pieniądze, które najzwyczajniej w świecie im się nie należą, za to frankowicze cały czas muszą szukać swojej sprawiedliwości w sądach. I liczba takich osób z roku na rok dynamicznie rośnie. W ubiegłym tygodniu pojawiły się statystyki wszystkich 49 sądów okręgowych w Polsce. Dotychczas posiadaliśmy jedynie dane dotyczące trzeciego kwartału ubiegłego roku, natomiast wiemy już, że w 2023 roku aż 87 tysięcy frankowiczów skierowało swoją sprawę do sądów. Jest to absolutny rekord i wzrost o 35% rok do roku, kiedy w 2022 roku do sądów poszło około 66 tysięcy kredytobiorców frankowych. Jeśli weźmiemy pod uwagę dane Ministerstwa Sprawiedliwości publikowane od 2017 roku, to łącznie już 274 tysiące frankowiczów postanowiło skierować swoją sprawę do sądu powszechnego. Wszystko wskazuje na to, że ta dynamika utrzyma się w najbliższych miesiącach, a to oznacza, że w 2024 roku Liczba czynnych postępowań sądowych w sprawach frankowych przekroczy grubo ponad 300 tysięcy. Analizując dane poszczególnych sądów, nie powinno być tu większego zaskoczenia, że najwięcej nowych powództw sądowych trafiło do Sądu Okręgowego w Warszawie. Do tego wydziału skierowano ponad 18 tysięcy nowych postępowań. Co ciekawe, jest to jedyny sąd w Polsce, w którym liczba spraw frankowych spadła z roku na rok o 31%, natomiast jest to podyktowane zmianą Kodeksu Postępowania Cywilnego, o której informowaliśmy w jednym z naszych odcinków Top 6 zmian w 2023 roku. Dalej w zestawieniu widać Sąd Okręgowy w Poznaniu, lekko ponad 7 tysięcy tego typu spraw i wzrost o blisko 74% rok do roku. SO Warszawa Praga w Warszawie niecałe 7 tysięcy i ponad 134%. SO w Gdańsku przeszło 6 tysięcy i ponad 38%, a także SO we Wrocławiu niecałe 5 tysięcy i ponad 126% rok do roku. Natomiast na końcu listy mamy Sąd Okręgowy w Przemyślu blisko 120 i skok o przeszło 11% rok do roku. Podsumowując, niemal połowa sądów okręgowych odnotowała trzycyfrowe wzrosty względem 2022 roku. Największy z nich zanotował Sąd Okręgowy w Tarnobrzegu o blisko 550%. W pierwszej piątce znajduje się jeszcze Zamość 204%, Opole 182%, Krosno 165%, a także Radom 159%. Zaprezentowane statystyki potwierdzają jasno, że frankowicze szturmują sądy i nic nie wskazuje na to, żeby ten trend odwrócił się w najbliższym czasie. Tym bardziej, że ponad połowa Polaków nie zrobiła jeszcze nic ze swoim kredytem frankowym. Ale wciąż pozostaje pytanie, czy jest zatem o co walczyć. I w tym zakresie z pomocą przychodzą nam statystyki zaprezentowane przez Grupę Kapitałową Votum dotyczące prawomocnych wygranych w 2023 roku. Kancelarie z grupy uzyskały 2780 wyroków sądów drugiej instancji, a spośród wydanych orzeczeń aż 99,3% było korzystnych dla frankowiczów. Co istotne, przeciwko aż 8 bankom skuteczność wynosi 100%. Do takich banków należą PKO BP, Bank Millennium, Raiffeisen Bank, Santander Bank Polska, BNP Paribas, Pekao S.A., Credit Agricole i Bank Ochrony Środowiska. Jeśli chodzi o liczby, to najwięcej wyroków prawomocnych zapadło na rzecz klientów mBank 608, PKO BP 406 i Banku Millennium 387. Ponad 300 wyroków uzyskali również kredytobiorcy Raiffeisen i BPH.
a 290 padło łupem frankowiczów Santander Bank Polska. Analizując rodzaje rozstrzygnięć, to stwierdzenie nieważności umowy kredytu pozostaje dominującym skutkiem wydanych wyroków i aż 95,1% spraw kończyło się w ten sposób. Przy okazji warto również wskazać na jeszcze jedną statystykę dotyczącą wyroków uchylających i przekazujących sprawę do ponownego rozpoznania. Takie orzeczenia potwierdzają, że warto składać apelację i warto walczyć do końca o zmianę niekorzystnego wyroku w pierwszej instancji. Zresztą podobnie można powiedzieć o wyrokach oddalających, gdzie zostały skierowane kasacje do Sądu Najwyższego i tacy frankowicze nie składają broni i nadal mają szansę na korzystny wyrok. Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka jest kwestia stóp procentowych w Polsce. W ubiegłym tygodniu odbyło się posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, która podjęła decyzję o pozostawieniu stóp procentowych na niezmiennym poziomie. Większość analityków spodziewała się takiego ruchu po stronie RPP, ponieważ dotychczasowe odczyty dotyczące inflacji nie zwiastowały jakichś wyraźnych zmian. Przy tej okazji warto wskazać na ciekawe zestawienie przygotowane przez ekonomistów portalu rynekpierwotny.pl. Ekonomiści porównali bowiem średnie oprocentowanie nowych kredytów hipotecznych w całej Unii Europejskiej. Niestety wnioski płynące z tego porównania nie są zbyt optymistyczne dla naszych rodaków, gdyż wyższe odsetki od nas płacą jedynie Węgrzy. Co ciekawe, na drugim biegunie wcale nie znajdują się bogate kraje europejskie, jak można się było spodziewać, a państwami, w których obywatele płacą najniższe raty, jest Malta, Bułgaria oraz Chorwacja. Wszystko wskazuje na to, że sytuacja kredytowa Polaków raczej nie zmieni się w najbliższym czasie, ponieważ według analityków najbliższa obniżka stóp procentowych może nas czekać pod koniec 2024 lub na początku przyszłego roku. O ile decyzja o obniżeniu stóp procentowych to kwestia przyszłości, to w końcu wyjaśniła się kwestia wakacji kredytowych. Co prawda na razie mamy jedynie projekt ustawy przyjęty przez Radę Ministrów i czeka nas cały proces legislacyjny, za to poznaliśmy już tegoroczne ramy programu wakacji kredytowych. Podobnie jak w poprzednich latach, kredytobiorcy hipoteczni będą mogli zawiesić płatność rat 4 razy w roku, 2 razy w drugim kwartale i po jednym w trzecim oraz w czwartym. Zgodnie z przewidywaniami nie wszyscy kredytobiorcy będą mogli skorzystać z rządowej pomocy. Wprowadzono bowiem kryterium, zgodnie z którym kredytobiorcy, którzy posiadają zobowiązanie powyżej 1,2 miliona złotych, nie będą mogli skorzystać z wakacji kredytowych.
Z wakacji kredytowych będzie można skorzystać, jeśli rata kredytu hipotecznego przekroczy 30% dochodu gospodarstwa domowego liczonego jako średnia z ostatnich 3 miesięcy. Ponadto z takich wakacji skorzystają osoby, które mają na utrzymaniu trójkę dzieci. Część analityków nie kryje rozczarowania tymi zmianami. Ekonomista Rafał Mundry twierdzi, że rząd chce, by było sprawiedliwie, wprowadził pewne rozwiązania, ale tylko częściowo to pomogło. Dlaczego wprowadzono próg trójki dzieci? Co z rodzinami 2+1 lub 2+2? Sprawiedliwszym rozwiązaniem byłoby wprowadzenie zasady obniżenia progu od każdego dziecka lub wprowadzenia rozwiązania złotówka za złotówkę. Bo teraz, jeśli ktoś o kilka złotych przekroczy ten próg, z pomocy nie będzie mógł skorzystać. A teraz zachęcam Cię do obejrzenia programu Prawie przy kawie, w którym rozmawialiśmy o aktualnej sytuacji frankowiczów, a także kredytobiorców złotowych borykających się z WIBOR-em i kredytobiorców gotówkowych walczących o sankcje kredytu darmowego. Wystarczy, że klikniesz wyświetlony obrazek. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.